Przed Państwem siódmy odcinek Kidsowych Wiadomości, w którym do głosu dojdą znani i lubiani. Gwiazdy i celebryci znani z telewizji i pierwszych stron gazet, bo o nich mowa, pojawiają się także na targach Kids’ Time. W dzisiejszym odcinku przypomnimy, kogo gościliśmy na przestrzeni 14 edycji targów.
I choć targi skierowane są przede wszystkim do osób z branży, nie zabrakło też rodziców.
Dzieci powinno się rodzić od drugiego, bo przy drugim dziecku już wszystko jest tak naprawdę jasne, wszystko jest wiadome. Ja już tych samych błędów nie popełniłam. Dużo mam rzeczy po moim Adasiu, więc tak naprawdę nie kupuję nowych, aczkolwiek nowości jest bardzo wiele, które naprawdę ułatwiają mamom życie i egzystowanie w takim bardzo szybkim trybie życia, takie na przykład jaki ja prowadzę. Jest dużo, dużo prościej. Targi bardzo dobrze są przygotowane, wystawców jest bardzo dużo, jest szeroki wachlarz możliwości wyboru, więc myślę, że osoby, które są w branży i chcą naprawdę dowiedzieć się o najnowszych hitach zabawkowych, to jest odpowiednie miejsce, żeby taką wiedzę zdobyć.
Dzisiaj tu jestem z firmą Marco, a jestem dlatego, że jestem młodym tatą, tatą rocznego Ignasia i takie targi to są dla mnie, to jest skarbnica wiedzy, doświadczeń. Uczestniczyliśmy w konferencji a propos bezpieczeństwa.
Te targi to jest 7 hal, więc wszystkich jeszcze nie zwiedziłam. No to jest niesamowite, jak chłonny jest to rynek i jak bardzo rozwijający się. Z tego sobie nie zdawałam sprawy, że może być tylu wystawców, tyle produktów, no i tyle okazji, żeby zobaczyć coś nowego.
Dla mnie tutaj na tych targach dzisiaj w Kielcach to jest raj po prostu. Tyle rzeczy, tyle gadżetów dla mam.
No i dzisiaj prezentujemy naszą właśnie kolekcję wiosna-lato Ewa Klucze by Otylia. No a targi w Kielcach to jest najlepsze miejsce, żeby właśnie taką kolekcję zaprezentować.
Jak widać, znanych osobistości odwiedzających targi Kids’ Time nie brakowało na przestrzeni tych 14 edycji, ale liczymy, że kolejne gwiazdy już zmierzają w kierunku planety Kids’ Time. Nie pomylcie ich z sylwestrowymi fajerwerkami, które zdominują niebo już wkrótce. Za uwagę dziękuję, Łukasz Kopczyński. Do zobaczenia w nowym roku.